Witajcie serdecznie, drodzy przyjaciele, na kanale Mądrość Przodków. Pozwólcie, że dziś zabiorę was w podróż do świata niezwykłej, przenikliwej mądrości narodu żydowskiego. Od wieków słyną oni z głębokiego intelektu i szacunku dla wiedzy, która, jak mawiają, jest jedynym skarbem, którego nikt nie może nam odebrać. W tym filmie podzielę się z wami kilkoma poruszającymi sentencjami, które niosą ze sobą ponadczasową wiedzę i głębokie zrozumienie życia. Mam szczerą nadzieję, że te lekcje okażą się dla was cennym drogowskazem. Zostajcie z nami do samego końca, ponieważ w dalszej części czekają na was kolejne niespodzianki i inspirujące prawdy. A teraz, bez zbędnej zwłoki, oto trzy pełły żydowskiej mądrości. jeden. Jeśli pierwszy guzik zapniesz źle, cała reszta też będzie krzywo. Moi drodzy, czy nie zauważyliście, jak wielu ludzi w dzisiejszym świecie pędzi przez życie w pośpiechu, podejmując decyzje bez głębszego zastanowienia? Działają impulsywnie, a gdy błędy nawarstwiają się do tego stopnia, że nie da się ich już naprawić, ogarnia ich fala żalu. Są też tacy, którzy od samego początku czują, że idą złą drogą, ale z uporem trzymają się swojego wyboru, by na końcu gorzko tego żałować. To zjawisko dotyczy nie tylko ludzi, ale i wielkich firm. Wiele z nich, upojonych wcześniejszymi sukcesami, zasypia na laurach, ignorując zmieniający się rynek. Wiedzą, że popełniają błąd, ale nie potrafią się zmienić. Reagują zbyt wolno, aż w końcu jest za późno na jakiekolwiek ratunek. A wtedy nadchodzi smutny koniec. Historia firmy Kodak jest tego tragicznym, podręcznikowym przykładem. W latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku byli niekwestionowanym królem świata fotografii, a jednak zaledwie dekadę temu ponieśli sromotną porażkę. Jak to możliwe, że taki gigant upadł tak nisko? Odpowiedź leży w ich uporze i zaślepieniu. Będąc na szczycie, podjęli serię katastrofalnych decyzji, tak bardzo przywiązani do swojego sukcesu, że zignorowali nadchodzącą rewolucję cyfrową, kurczowo trzymając się przestarzałej technologii kliszy filmowej. Gdy wreszcie się ocknęli i spróbowali nadgonić, pociąg już dawno odjechał. Ironia losu polega na tym, że już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku to właśnie inżynier Kodaka stworzył pierwszy prototyp aparatu cyfrowego. To był przełomowy wynalazek, który miał na zawsze zmienić oblicze fotografii. Jednak zarząd Kodaka, zamiast wykorzystać tę złotą szansę, postanowił ją zignorować. Skupili całą swoją energię na tradycyjnych filmach i odbitkach, odkładając na półkę technologię, którą sami stworzyli. Liderzy firmy nie wierzyli, że cyfryzacja jest przyszłością. W rezultacie ich udział w rynku topniał w oczach. Wiele lat później, gdy Kodak w końcu zaczął inwestować w technologię cyfrową, wciąż nie potrafił odciąć się od przynoszącego straty działu filmów.
Ta transformacja była powolna i nieudolna. Firma słabła z dnia na dzień, rozrywana przez wewnętrzne konflikty i niezdolna do konkurowania z nowymi, zwinnymi graczami. Tymczasem ich największy rywal, Fujifilm, dostrzegł nadchodzące zmiany. Z odwagą postawili na technologię cyfrową, stopniowo zdobywając rynek i z powodzeniem działając do dziś. Pomyślcie tylko, to Kodak wynalazł technologię, która go zniszczyła, ponieważ nie potrafił uwierzyć we własne dzieło. Gdy zrozumieli swój błąd, było już za późno. Spójrzmy na inny przykład. Upadek giganta Blockbuster, króla wypożyczalni kaset i płyt D V D w latach dwa tysiące. W tamtych czasach Blockbuster zdawał się nie mieć sobie równych. Jednak gdy świat zaczął przesiadać się na oglądanie filmów online, oni wciąż uparcie trzymali się swojego tradycyjnego modelu biznesowego, za jedyną konkurencję uważając inne stacjonarne wypożyczalnie. Dopiero w dwa tysiące czwartym roku zarząd zaczął dostrzegać zagrożenie ze strony internetu, ale nawet wtedy nie zdecydowali się na całkowitą zmianę, wciąż inwestując w stary model. W dwa tysiące dziesiątym roku firma ostatecznie zbankrutowała. Ten koniec był wynikiem ślepego przywiązania do przeszłości i ignorowania wyraźnych sygnałów, że publiczność zmienia swoje nawyki. Lekcja dla nas jest niezwykle ważna. Zanim cokolwiek zaczniesz, zastanów się głęboko. Staraj się zbadać temat tak dokładnie, jak to tylko możliwe. A jeśli w trakcie działania zauważysz, że popełniłeś błąd, napraw go natychmiast. Nie czekaj do ostatniej chwili, gdy na ratunek będzie już za późno. dwa. Najlepszy czas na posadzenie drzewa był dwadzieścia lat temu. Drugi najlepszy czas jest teraz. Najlepszy moment, by coś zacząć, jest dokładnie w tej chwili. Jeśli chcesz zacząć biegać, załóż buty i wyjdź z domu teraz. Jeśli chcesz oszczędzać pieniądze, odłóż pierwszą złotówkę teraz. Jeśli chcesz czytać książki, otwórz jedną i przeczytaj stronę teraz. Jeśli marzysz o założeniu własnego biznesu, zrób pierwszy krok w tym kierunku teraz. Odwlekanie, moi drodzy, to nawyk, który dotyka tak wielu z nas. To cichy złodziej naszych marzeń i największa przeszkoda na drodze do sukcesu. Istnieje wiele powodów, dla których odkładamy wszystko na później. Rozpraszacze, strach przed porażką, obawa przed negatywnymi komentarzami, czy po prostu brak zainteresowania danym zadaniem. To brutalna prawda, że najczęściej zwlekamy z tym, czego nie chcemy robić. Zabieramy się do pracy dopiero wtedy, gdy kończy nam się czas albo gdy strach przed niedotrzymaniem terminu staje się przytłaczający.
Prokrastynacja to prawdziwa choroba, która ma niszczący wpływ na nasze życie. Nietrzymanie się terminów, utrata zaufania w oczach przełożonych i przyjaciół, przepuszczanie wielkich szans, tracenie tego, co w życiu cenne. Lista jest naprawdę długa. Spójrzmy na burzliwe karty historii Europy, na wielki konflikt, który wstrząsnął antycznym światem, starcie potężnego Rzymu z Kartaginą i jej genialnym wodzem, Hannibalem Barkasem. Obaj byli wybitnymi postaciami swoich czasów. Hannibal pochodził ze znakomitego rodu, był błyskotliwym strategiem. Dlaczego więc, mimo początkowej przewagi, licznych, spektakularnych zwycięstw i wielokrotnego postawienia Rzymu na krawędzi upadku, to nie on ostatecznie zatriumfował? Dlaczego to Rzym, a nie Kartagina, stał się imperium, które ukształtowało przyszłość kontynentu? Co doprowadziło do takiego wyniku? Jednym z kluczowych powodów było wahanie i brak zdecydowania Hannibala. Mimo namów swoich dowódców zwlekał z ostatecznym ciosem. Najsłynniejszym tego przykładem jest sytuacja po bitwie pod Kanami. Hannibal odniósł druzgocące zwycięstwo, droga na Rzym stała otworem. Miał wtedy niepowtarzalną szansę, by zniszczyć swojego największego wroga. Jednak zawahał się. Ta chwila zwłoki pozwoliła Rzymianom otrząsnąć się z klęski, przegrupować siły i z czasem odwrócić losy wojny, co doprowadziło do znanego nam wszystkim finału. Ale co ciekawe, wielu ludzi sukcesu również zmagało się z prokrastynacją. Kluczem do ich wielkości było jednak to, że nauczyli się ten nawyk zwalczać, co pozwoliło im odmienić swoje życie i osiągnąć rzeczy niezwykłe. Weźmy na przykład miliardera i twórcę Microsoftu Billa Gatesa. Sam przyznał, że w czasach studiów na Harvardzie był mistrzem w odkładaniu nauki na ostatnią chwilę, zarywając noce tuż przed egzaminami. Kiedy jednak wszedł w świat biznesu, zrozumiał, że ten nawyk jest kulą u nogi i blokuje jego drogę do sukcesu. Podjął więc świadomą walkę z tym złym nawykiem i wygrał. Można śmiało powiedzieć, że część jego ogromnego sukcesu zawdzięcza właśnie tej wewnętrznej wygranej. Albo spójrzmy na wielkiego francuskiego pisarza Victora Hugo. Przez długi czas zwlekał z napisaniem nowej powieści, pochłonięty innymi projektami i spotkaniami towarzyskimi. Jego wydawca tracił już cierpliwość i wyznaczył mu ostateczny termin. Aby pokonać własną prokrastynację, Hugo uciekł się do niezwykłego sposobu. Kazał zamknąć wszystkie swoje ubrania w skrzyni. Nie mając w co się ubrać, by wyjść z domu, mógł wreszcie w pełni skupić się na pisaniu i ukończył książkę na czas. Tą książką był Dzwonnik z Notre Dame, nieśmiertelne arcydzieło literatury światowej. Abraham Lincoln powiedział kiedyś: nie możesz uciec od odpowiedzialności jutra, unikając jej dzisiaj. A wielki powieściopisarz Lew Tołstoj radził: nigdy nie odkładaj na jutro tego, co możesz zrobić dzisiaj. Zwlekanie to największy wróg czasu.
Jak więc możemy pokonać w sobie skłonność do odkładania? Oto kilka sprawdzonych sposobów, które mogą Wam pomóc. Znajdź zaufanego partnera. Jedna lub więcej odpowiedzialnych osób, które będą Ci towarzyszyć, może niezwykle pomóc w walce z odkładaniem. Słowne przypomnienia i motywacja nie tylko zapobiegają zwlekaniu, ale także budują poczucie odpowiedzialności za swoją pracę. Świadomość, że ktoś inny nas obserwuje, sprawia, że jesteśmy bardziej sumienni niż gdy jesteśmy sami. Stwórz listę zadań. Posiadanie listy rzeczy do zrobienia to doskonały sposób na unikanie prokrastynacji. Na liście możesz również dopisać termin wykonania zadania i poinformować o nim osobę związaną z projektem lub kogoś bliskiego, aby nadać zadaniu poczucie pilności. Regularnie wyobrażaj sobie nagrodę za ukończenie zadania. Prawda jest taka, że wielu z nas nie zaczyna czegoś robić, bo nie ma wystarczająco silnej motywacji. Dlatego postaraj się znaleźć jak najwięcej powodów, dla których warto zacząć pracę od razu. Po prostu to zrób. Wielu z nas waha się przed rozpoczęciem, bo boi się porażki, boi się negatywnych opinii. W takich chwilach przypomnijmy sobie hasło Nike: Just do it! Po prostu to zrób. Najszybszym sposobem na pokonanie strachu i niepokoju jest podjęcie działania. Nic nie robienie jest gorsze niż porażka. Dlatego po prostu zacznijmy działać, a strach z czasem sam zniknie. Starajcie się ograniczać kontakty z ludźmi, którzy wprowadzają do waszego życia negatywną energię. Nasi przodkowie mawiali, kto z kim przestaje, takim się staje. A jak ujął to Anthony Robbins, jakość twojego życia to jakość twoich relacji. Aby odnieść sukces, musimy świadomie budować wartościowe więzi. To właśnie one, te relacje z ludźmi pozytywnymi, radosnymi, chętnymi do nauki i potrafiącymi słuchać, popchną nas do przodu i pomogą osiągnąć więcej, zarówno w życiu, jak i w pracy. Pomyślcie, jeśli otaczają was sami pesymiści, jak trudno będzie wam zachować optymizm. Jeśli wasi najbliżsi znajomi to mistrzowie prokrastynacji, jest wielce prawdopodobne, że i wy zarazicie się tą złą cechą. Takie relacje ciągną nas w dół, zatruwają nasze myślenie i działania. To nie przypadek, że w wielu kulturach istnieje powiedzenie „pokaż mi swoich przyjaciół, a powiem ci, kim jesteś”. Wspaniałym przykładem potęgi otoczenia jest starożytna chińska opowieść o matce Mencjusza. Ta mądra kobieta doskonale rozumiała, jak wielki wpływ na jej syna ma środowisko, w którym dorasta.
Dlatego bez wahania trzykrotnie zmieniała miejsce zamieszkania. Dopiero za trzecim razem, gdy zamieszkali w pobliżu szkoły, a mały Mencjusz zaczął naśladować uczonych i z zapałem oddawać się nauce, jego matka poczuła spokój. Dzięki jej determinacji Mencjusz wyrósł na jednego z największych myślicieli w historii. Zastanówmy się też nad innym, bardziej tragicznym przykładem. Ileż to znamy historii o ludziach, którzy z natury byli dobrzy, uczciwi i pełni szlachetnych ideałów. A potem za sprawą jednego niefortunnego zdarzenia trafiali w toksyczne środowisko, na przykład do więzienia. Tam, otoczeni przez zgorzknienie i przemoc, ich serca twardniały. Gdy wracali do społeczeństwa, byli już zupełnie innymi ludźmi. Ich dawna dobroć została zduszona, a oni sami nie potrafili już odnaleźć drogi powrotnej do tego, kim byli kiedyś. To nie jest przypadek, że ludzie sukcesu niemal zawsze otaczają się innymi ludźmi sukcesu. Oni doskonale zdają sobie sprawę z tej zasady. Świadomie i z wielką starannością dobierają sobie przyjaciół i współpracowników. Pielęgnują i inwestują w relacje, które ich inspirują i wznoszą na wyższy poziom. Wystarczy spojrzeć na przyjaźń Billa Gatesa i Warrena Buffetta, która jest podziwiana na całym świecie. Ta niezwykła więź trwa już ponad trzydzieści lat. To nie jest powierzchowna znajomość. Oni rozmawiają, dzielą się pomysłami, wspierają się nawzajem w biznesie i w życiu prywatnym. Sam Bill Gates przyznał, że przez te wszystkie lata nauczył się od Warrena niezliczonej ilości cennych lekcji. Ich sukces jest więc w dużej mierze owocem wpływu, jaki mieli na siebie nawzajem. Już wielki filozof Platon pięknie to ujął, mówiąc: ludzie są jak ziemia. Mogą cię odżywiać i pomagać ci wzrastać, albo mogą hamować twój rozwój i sprawić, że uschniesz. Dlatego, moi drodzy, jeśli pragniecie odnieść sukces i wieść szczęśliwe życie, dokonajcie świadomego przeglądu waszych relacji. Pielęgnujcie i rozwijajcie więzi z tymi, którzy was inspirują i pomagają wam stawać się lepszymi. Jednocześnie miejcie odwagę ograniczyć kontakt z tymi, którzy ciągną was w dół i gaszą wasz wewnętrzny ogień. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film na kanale Mądrość Przodków. Jeśli ta lekcja była dla was wartościowa i dała wam do myślenia, prosimy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i podzielcie się tym wideo z kimś, komu może się przydać. Chcielibyśmy też poznać wasze zdanie. Jakie są wasze doświadczenia z wpływem otoczenia? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Do zobaczenia!